Goście, otwieram uroczystą sesję Rady Miejskiej w Bodzentynie, zwołaną z okazji przekazania Radzie Miejskiej dekretu Stolicy Apostolskiej ustanawiającego świętego Jana Pawła drugiego patronem miasta i gminy Bodzentyn.
Witam serdecznie przedstawiciela prezydenta Polski, pana Andrzeja Dudy, księdza kapelana Zbigniewa Krasa. Witam panią wojewodę świętokrzyską, panią Agatę Wojtyszek. Witam radnego sejmiku Andrzeja Prusia wraz z małżonką. Witam posłów na Sejm, panią, panią Marię Zubę, pana posła Krzysztofa Lisa, pana starostę kieleckiego Michała Gadowskiego wraz z członkiem zarządu Józefem Szczepańczykiem. Witam wójtów naszego powiatu, pana wójta Lato, wójta Tkaczyka i wójta Gajewskiego. Witam zastępcę dyrektora Miejskiego Parku Narodowego w Bodzentynie, panią Agatę Trzepinę-Miernik. Witam przedstawicieli duchowieństwa, szczególnie naszego proboszcza, który jest też gospodarzem, ksiądz Leszek Sikorski. Witam serdecznie dyrektorów szkół, naszych placówek oraz dyrektora naszego liceum, pana Dariusza Kasprowicza.
Dekret Kongregacji Kultu Bożego i Dyscyplin Sakramentów, który na polecenie papieża Franciszka został przekazany na ręce księdza biskupa ordynariusza kilkanaście dni temu. Oczywiście dekret jest w języku łacińskim, przeczytam jego tłumaczenie. Kongregacja Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów dotyczy diecezji kieleckiej. Duchowieństwo i wierni miasta i gminy Bodzentyn otaczają szczególnym kultem świętego Jana Pawła drugiego, papieża, który z apostolskim zapałem zaprosił całą ludzkość do otwarcia drzwi Odkupicielowi i do przyjęcia Jego Bożego Miłosierdzia. Dlatego najdostojniejszy ksiądz biskup Jan Piotrowski, biskup kielecki, przyjmując powszechne prośby, także ze strony władzy cywilnej, zaaprobował zgodnie z przepisami wybór świętego Jana Pawła drugiego papieża na patrona tegoż miasta i gminy przed Bogiem. Tenże biskup pismem z dnia dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku usilnie prosił, aby ów wybór i aprobata zostały zatwierdzone zgodnie z normami dotyczącymi ustanawiania patronów.
Z kolei Kongregacja Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów mocą uprawnień udzielonych jej przez papieża Franciszka, wziąwszy pod uwagę to, co przedłożono i to, że jest wiadome, iż wybór ów i aprobata zostały dokonane zgodnie z przepisami prawa, przychyliła się do próśb i potwierdza, że święty Jan Paweł drugi, papież, jest u Boga patronem miasta i gminy Bodzentyn, z wszystkimi prawami i przywilejami liturgicznymi, które stosownie do rubryk temu towarzyszą. Wbrew jakimkolwiek przeciwzarządzeniom. Z siedziby Kongregacji Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów dnia jedenastego października dwa tysiące szesnastego roku Robert kardynał Szarz, prefekt, Artur Roż, arcybiskup, sekretarz.
Szanowni Państwo, długo myślałam, jak mam mówić o tej wielkiej postaci, o naszym świętym Janie Pawle drugim. I ta moja wypowiedź będzie takim osobistym wspomnieniem o Janie Pawle drugim i też będzie wypowiedzią na temat, dlaczego akurat Bodzentyn stał się tym ważnym miastem dla świętego Jana Pawła drugiego. W okresie wielkiego przełomu, nie musimy sobie tego długo wyjaśniać ani tłumaczyć. Ten przełom idzie przez naszą polską ziemię, przez nasze polskie dusze. Po tysiącu lat wiary i Ewangelii, po tysiącu lat, w czasie którym mówiliśmy do Boga Ojcze, przesłania się horyzont polskich dusz, odbiera się wiarę nowemu pokoleniu, głosi się pod hasłem postępu niewiarę, przekreśla się tysiąc lat chrześcijańskiej tradycji, stwarzając nową epokę, w której kształtów duchowych nie widać. Bo trudno zobaczyć duchowy kształt dziejów bez ducha, a ten kształt chce się wprowadzić tylko z materii, tylko z produkcji, tylko z dobrobytu doczesnego, z postępu technicznego. Tak jakby najważniejszą rzeczywistością dziejów każdego człowieka, każdego narodu, całej ludzkości nie była dusza ludzka, jakże aktualne słowa. Dobrze więc, drodzy bracia i siostry, że przeżywacie to nawiedzenie Matki Bożej, że Maryja przychodzi do waszej parafii bodzentyńskiej, a żeby powiedzieć wszystkim tutaj zgromadzonym swoją milczącą obecnością bez słów to, co powiedziała wówczas Elżbiecie swoim przybyciem, swoim nawiedzeniem, tę największą i najważniejszą prawdę, że jest Bóg, że stał się człowiekiem, że każdy człowiek może mówić do Niego Ojcze, że każdy człowiek może do Niego dążyć przez wiarę, przez łaskę, przez miłość, żyjąc w nadziei, a nie w beznadziei, żyjąc ku wieczności, a nie tylko ku śmierci.
Szanowni goście.
Ja organizację swoją reprezentuję już od czterdziestu czterech lat, bo tyle liczy Towarzystwo Przyjaciół Bodzentyna. I nie spodziewałem się, że pod koniec swojego życia doczekam tej radosnej chwili, iż to, o co w wielu pismach pisząc, mówiąc o kontaktach między Krakowem a Bodzentynem, doczeka się takiego wspaniałego finału, bo oto to, co pani profesor mówiła o tych związkach historycznych między Bodzentynem a Krakowem ponad sześćset sześćdziesiąt lat trwających, nie spodziewałem się również i w tym momencie, kiedy w dwa tysiące dziewiątym roku na spotkaniu z przedstawicielami nauki i studentów Akademii Górniczej, Hutniczej, Górniczo-Hutniczej z Krakowa w Bodzentynie mówiłem o historii Bodzentyna od Bodzanty do Wojtyły.
W związku z uchwałą nr dziesięć łamane przez czterdzieści przez dwa tysiące czternaście Rady Miejskiej w Bodzentynie z dnia dziesiątego października dwa tysiące czternastego roku w sprawie wyrażenia woli ustanowienia świętego papieża Jana Pawła drugiego patronem miasta i gminy Bodzentyn, Rada Miejska ustala co następuje. Paragraf pierwszy. Mając na względzie inicjatywę proboszcza parafii rzymskokatolickiej w Bodzentynie, Towarzystwa Przyjaciół Bodzentyna oraz dekret Stolicy Apostolskiej z dnia jedenastego października dwa tysiące szesnastego roku, wydany z upoważnienia papieża Franciszka przez Kongregację do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów, zatwierdzający świętego Jana Pawła drugiego patronem miasta i gminy Bodzentyn, przyjmuje się świętego Jana Pawła drugiego za patrona miasta i gminy Bodzentyn. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Bodzentyn. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Początku bardzo serdecznie dziękuję w imieniu pana prezydenta za zaproszenie do was na dzisiejszą uroczystość. Pan prezydent dzisiaj wylatuje do Berlina. Gdyby nie to, być może byłby u państwa. Niemniej jednak bardzo serdecznie cieszę się, że wybraliście tak wspaniałego, wielkiego Polaka na swojego patrona. Przywożę do was słowo pana prezydenta, który wyraża w nim wielką swoją radość z tego, co dokonaliście, wybierając świętego Jana Pawła drugiego na patrona miasta i gminy. Proszę o wysłuchanie tych słów. Szanowna Pani Wojewodo, Panie Burmistrzu, Księże Prałacie, Szanowni Państwo Senatorowie, Posłowie, I drodzy przedstawiciele władz samorządowych i państwowych, mieszkańcy Bodzentyna i wszyscy tutaj zebrani goście, panie i panowie. Serdecznie pozdrawiam wszystkich przybywających na uroczystości z okazji ustanowienia świętego Jana Pawła drugiego patronem miasta i gminy Bodzentyn. Bardzo się cieszę, że ta czcigodna miejscowość, której historia liczy już przeszło sześćset sześćdziesiąt lat, zyskuje oto szczególnego opiekuna w osobie papieża Polaka. Dzieje Bodzentyna związane są najściślej z losami naszej ojczyzny. Miasto wyrosło u stóp Gór Świętokrzyskich, skąd od pierwszych wieków istnienia państwa polskiego na cały kraj promieniowało dobrą nowiną sławne opactwo benedyktyńskie. Sam Bodzentyn zaś należał do głównych siedzib biskupów krakowskich, czego pamiątką pozostaje złota infuła w jego herbie. Z bliższych nam, w bliższych nam czasach miasto wraz z całym regionem zapisało chlubne karty w powstaniu styczniowym oraz konspiracji niepodległościowej podczas drugiej wojny światowej. Tutejsi mieszkańcy uczestniczyli w narodowych zrywach i wspierali oddziały partyzanckie, wielokrotnie dając dowody patriotyzmu, męstwa i niezłomnej woli służenia Rzeczypospolitej. Chwalebna historia, o której przypominają także liczne zabytki architektury i sztuki, słusznie napawa Państwa dumą i satysfakcją z przynależenia do społeczności o wielkich zasługach i własnej, unikalnej tożsamości. Dziękuję za to, że dbają Państwo o zachowanie tego bezcennego dziedzictwa dla następnych pokoleń. Jestem przekonany, że stanowi ono też wspaniałą inspirację do pracy dla rozwoju i pomyślnej przyszłości Bodzentyna i jego mieszkańców. Życzę Państwu wielu sukcesów w tych staraniach. Niechaj duchowa opieka Ojca Świętego nad miastem i gminą umacnia Państwa siły i będzie wsparciem dla władz samorządowych i całej lokalnej społeczności. Z wyrazami szacunku Andrzej Duda, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej.
Jestem niezmiernie dumna, że mogę dziś razem z Wami wziąć udział w tej wspaniałej uroczystości. Uroczystości, która miasto i gminę Bodzentyn oddaje pod skrzydła naszego wspaniałego rodaka, Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. To już wiele, wiele dzisiaj słów już padło o tym, jakie to, jaki to zaszczyt, ale i jakie zobowiązanie. Tak, to wielki zaszczyt, bo Ojciec Święty niejednokrotnie pokazywał nam, Polakom, jak należy się jednoczyć, jak wspólnie należy dbać o ojczyznę, jak z hasłami Bóg, honor, ojczyzna trzeba kultywować tradycję, kochać naszą ojczyznę.
Szanowny Panie Burmistrzu, dziękuję za list z dnia dwudziestego ósmego listopada bieżącego roku. Dzielę się radością Pana Burmistrza i całej społeczności miasta i gminy Bodzentyn z okazji ustanowienia świętego Jana Pawła drugiego patronem miasta i gminy Bodzentyn. Wszystkim biorącym udział w uroczystościach, które odbędą się jedenastego grudnia bieżącego roku w Bodzentynie, przesyłam serdeczne pozdrowienia i życzenia Bożego Błogosławieństwa. Niech święty Jan Paweł drugi wspiera swą przyczyną wszystkich mieszkańców miasta i gminy Bodzentyn. Z pozdrowieniem i życzeniem szczęść Boże podpisał Stanisław Kardynał Dziwisz. Dziękuję bardzo.
Godzina osiemnasta osiemnaście. Zniecierpliwieni wierni oczekują w skupieniu znaku. Jest! Nad Kaplicą Sykstyńską pojawia się biały dym. Mamy papieża! Z ust do ust, lotem błyskawicy wiadomość obiega cały świat. O godzinie osiemnastej czterdzieści cztery reflektor rozświetla balkon Bazyliki Świętego Piotra. Po chwili oczom wiernych ukazuje się postać, na którą tak niecierpliwie czekali. Oto pierwszy od czterystu pięćdziesięciu pięciu lat papież, który nie był Włochem. Jan Paweł drugi pozdrowił tłum i przemówił po włosku. Przybywał z dalekiego kraju, lecz zawsze z tak bliskiego poprzez łączność w wierze i tradycji chrześcijańskiej.
Ten biedny, zbłąkany Jego lud, Ty prowadzisz nas, dalej nas prowadzisz. Choć wędrówki ziemskiej kres, w domu Ojca na nas czekasz, w ten tak trudny czas Ty nam błogosławisz. Twej opieki przyzywamy, A Ty z nią nie zwlekasz dla nas, nasz Ojcze Święty, patronie nasz.
Szanowni Państwo, Pan Burmistrz zaprosił wszystkich na dalszą część uroczystości. Ja ze swojej strony stwierdzam, zgodnie z rytuałem, że porządek obrad został wyczerpany i zamykam sesję Rady Miejskiej. Dziękuję wszystkim Państwu za udział w dzisiejszej uroczystości.
Agatę Wojtuszek o złożenie wiązanki.
Cieszymy się z obecności księdza biskupa Jana Piotrowskiego, na którego ręce dekret Stolicy Apostolskiej o patronacie Ojca Świętego został przesłany. I prosimy o modlitwę za nas, za naszą małą ojczyznę, przez wstawiennictwo świętego patrona Jana Pawła drugiego.
Świętego Jana Pawła drugiego patronem miasta Bodzentyna i całej gminy. Jest to więc niezwykły powód do radości, ale też i do jeszcze większych życiowych wyzwań i chrześcijańskich zobowiązań. Nasz święty patron był sługą Bożego Słowa i jego niestrudzonym siewcą na całym świecie. Głosił dobrą nowinę także na ziemi Świętego Krzyża podczas pielgrzymki apostolskiej w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Ale już wcześniej, jak słyszeliśmy podczas oratorium dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, był tu na ziemi bodzentyńskiej, pośród waszych ojców i matek, waszych braci i sióstr. I był pośród was i z wami.
Jego Ekscelencjo Księże Biskupie, czcigodni księża, zaproszeni goście, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Bodzentyn. Dzisiejszy dzień jest dla nas, mieszkańców miasta i gminy Bodzentyn, dniem bardzo wyjątkowym. Kongregacja Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów Stolicy Apostolskiej na mocy dekretu z dnia jedenastego października dwa tysiące szesnastego roku ustanowiła świętego Jana Pawła drugiego, wielkiego papieża Polaka, patrona miasta i gminy Bodzentyn. Fakt ten jest dla nas wielkim zaszczytem, wyrazem łaski Bożej, nobilitacją, ale i zarazem bardzo dużym zobowiązaniem do życia zgodnego z nauczaniem świętego Jana Pawła drugiego. Bodzentyn znalazł się w gronie ośmiu miast w Polsce, którego patronem jest święty Jan Paweł drugi. Można postawić pytanie, dlaczego właśnie Bodzentyn doświadcza tak znaczącego wyróżnienia.
Czym mieszkańcy gminy Bodzentyn zasłużyli sobie, że dostąpili takiego zaszczytu? Wszyscy, którzy choć trochę znają i śledzą historię Bodzentyna, znajdą odpowiedzi na te pytania i potrafią je uzasadnić. Ponad sześciuset sześćdziesięcioletnie istnienie miasta założonego przez biskupa krakowskiego Bodzantę oraz otoczenie go opieką biskupów krakowskich przez kolejne czterysta lat jest wymiar, wymiernym faktem historycznym. Na pewno wizyta biskupa krakowskiego Karola Wojtyły podczas peregrynacji kopii cudownego obrazu Matki Boskiej Jasnogórskiej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku dała naszemu społeczeństwu jasny sygnał, że Bodzentyn ciągle pozostaje w ścisłych związkach z biskupami krakowskimi. Nikt wtedy jednak nie przypuszczał, że gościmy w naszej parafii przyszłego papieża, który wkrótce zostanie świętym. Związki biskupa Karola Wojtyły z Bodzentynem owocowały nadaniem mu już jako papieżowi w roku dwa tysiące trzecim tytułu honorowego obywatela miasta i gminy Bodzentyn, a w roku dwa tysiące jedenastym wybudowaniem pomnika w pobliżu kościoła Świętego Ducha. W tym roku Kościół w Bodzentynie otrzymał z rąk krakowskiego biskupa kardynała Stanisława Dziwisza relikwię krwi świętego Jana Pawła drugiego. Samorząd miasta i gminy Bodzentyn bardzo chętnie od wielu lat wspiera różne inicjatywy społeczne i kościelne zmierzające do ochrony naszego dziedzictwa historycznego. Obecnie są prowadzone prace związane z przygotowaniem projektu zagospodarowania wzgórza zamkowego z pozostałością krakowskich biskupów. W roku ubiegłym w imieniu gminy podpisałem akt notarialny, na mocy którego nastąpiło przejęcie tej nieruchomości od starosty kieleckiego na własność gminy Bodzentyn. Jest to ważny krok umożliwiający rozpoczęcie działań, które spowodują, że teren ten zostanie zabezpieczony, zagospodarowany, zadbany i wyeksponowany. To miejsce jest świadectwem tożsamości naszej gminy, namacalnym symbolem ważnych wydarzeń historycznych i wybitnych ludzi, którzy tworzyli historię miasta i gminy Bodzentyn. Na zakończenie chciałbym w imieniu własnym i samorządu miasta i gminy Bodzentyn gorąco podziękować za dobro, które na nas spłynęło, przede wszystkim Stolicy Apostolskiej, za tak wielką łaskę Bożą i przyznanie patronatu świętego Jana Pawła drugiego właśnie gminie i miastu Bodzentyn.
Pragnę podziękować Jego Ekscelencji biskupowi Janowi Piotrowskiemu za wstawiennictwo i pilotowanie tego przedsięwzięcia w Watykanie. Dziękuję również naszemu księdzu proboszczowi Leszkowi Sikorskiemu, który niezłomnie buduje w parafianach poczucie wiary, dobroci i jednocześnie skutecznie wdraża w czyny liczne swoje pomysły, które wzbogacają parafię i jej mieszkańców. Serdecznie dziękuję Radzie Miejskiej Bodzentyna, która w roku dwa tysiące czternastym podjęła odpowiednią uchwałę o ustanowienie świętego Jana Pawła drugiego patronem miasta i gminy Bodzentyn. Dziękuję wszystkim osobom, organizacjom, instytucjom za zaangażowanie w cały proces tego wielkiego dzieła. Dziękuję bardzo.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię w świętych Twoich. Ich życie jest dla nas wzorem, a wstawiennictwo wyjednywa nam Twoją pomoc. Pobłogosław tę tablicę wykonaną ku czci świętego Jana Pawła drugiego, patrona miasta i gminy Bodzentyn. Spraw, abyśmy nie tylko wzywali jego wstawiennictwa, ale także naśladowali go naszym życiem, aby w ten sposób stać się wiernymi świadkami Twojej prawdy i miłości. Użycz nam, Panie, za wstawiennictwem świętego Jana Pawła drugiego pomocy i obrony. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.